Dziś omówimy jedną z największych i najbardziej frustrujących tajemnic współczesnego lotnictwa. Zaginięcie lotu Malaysia Airlines trzysta siedemdziesiąt. Wszystko wydawało się normalne, rutynowy nocny lot z dwieście trzydzieści dziewięcioma osobami na pokładzie. Aż wydarzyło się coś niewytłumaczalnego, co sprawiło, że Boeing siedemset osiemdziesiąt siedem całkowicie zniknął z radarów. Dokąd poleciał? Zaawansowany samolot, doświadczona załoga i całkowita cisza. Ustalenia śledztwa wprawią was w osłupienie, a to, co ujawniły dane satelitarne wiele godzin po zniknięciu, wyda się wam niewiarygodne. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ minuta po minucie ujawnię każdy szczegół tej widmowej podróży. Ale zanim przejdziemy dalej, proszę was o zasubskrybowanie naszego kanału, polubienie tego filmu i włączenie dzwoneczka powiadomień. Zostawcie również komentarz poniżej, abyśmy wiedzieli, skąd nas oglądacie. To dla nas ważne. Teraz skupcie się na tej sprawie, aby zrozumieć jej przebieg. Zaczynajmy. Zaginięcie lotu Malaysia Airlines trzysta siedemdziesiąt pozostaje jedną z największych zagadek współczesnego lotnictwa. ósmego marca dwa tysiące czternastego roku Boeing siedemset siedemdziesiąt siedem wystartował z Kuala Lumpur do Pekinu, przewożąc dwieście dwadzieścia siedem pasażerów i dwanaście członków załogi. W ciągu następnych godzin seria niewytłumaczalnych zdarzeń doprowadziła do całkowitego zniknięcia samolotu, pozostawiając po sobie jedynie fragmentaryczne sygnały i niekompletne dane. Przez prawie trzy lata zespoły poszukiwawcze przeszukiwały wody i dno Oceanu Indyjskiego, nie znajdując samolotu. Wciąż pojawiają się nowe dowody i teorie oferujące możliwe wyjaśnienia losu dwieście trzydzieści dziewięć osób na pokładzie. Dwie godziny przed zniknięciem personel pokładowy przemierzał korytarze Boeinga siedemset siedemdziesiąt siedem dwieście E R, sprawdzając, czy wszyscy pasażerowie mają zapięte pasy. Kapitan Zaharie Ahmad Shah i jego pierwszy oficer Farik Abdul Hamid kończyli sprawdzanie przed lotem. Po otrzymaniu zgody z wieży kontroli lotów, kapitan Zaharie zwiększył moc silników i samolot zaczął nabierać prędkości na pasie startowym. Była noc i większość pasażerów już spała. Podczas gdy niektórzy patrzyli przez okna na światła lotniska, lot trzysta siedemdziesiąt wzbił się w powietrze i rozpoczął wznoszenie. Na oknach tworzyła się kondensacja, gdy pasażerowie przygotowywali się na około sześciogodzinny lot do Pekinu. Nikt nie wyobrażał sobie, że każda osoba na pokładzie wkrótce zniknie bez śladu. Godzinę i czterdzieści minut przed zniknięciem samolot osiągnął wysokość przelotową trzydzieści pięć tysięcy stóp, dziesięć tysięcy siedemset metrów. Sygnał zapięcia pasów został wyłączony, a załoga zaczęła przygotowywać przekąski i posiłki. Ponieważ był to lot nocny, Praca w kabinie miała być stosunkowo spokojna. Niektórzy pasażerowie wstali, by skorzystać z toalety, chińscy biznesmeni pracowali na laptopach, a chrapanie śpiących pasażerów mieszało się z dźwiękiem silników. Na ziemi stacje radarowe odbierały sygnał lotu trzysta siedemdziesiąt. Wszystko wydawało się normalne. Wkrótce samolot opuści malezyjską przestrzeń powietrzną i wleci do wietnamskiej. Malezyjska wieża kontroli lotów otrzymała dane z systemu adresowania i raportowania komunikacji samolotu A C A R S. System ten okresowo przesyła informacje o samolocie i statusie różnych systemów pokładowych. To była ostatnia transmisja A C A R S. Zaledwie trzydzieści minut później wieża zdała sobie sprawę, że system został wyłączony przez kogoś, kto dokładnie wiedział, co robi i miał przemyślany plan. Przy wyłączonym A C A R S stacje radarowe nie otrzymywały już telemetrii z samolotu. W tym momencie nikt na ziemi nie podejrzewał, że coś jest nie tak. Nie było jasne, czy piloci wiedzieli o wyłączeniu systemu, czy też jeden z nich był za to odpowiedzialny, ale to było tylko pierwsze z wielu dziwnych zdarzeń. Malezyjscy kontrolerzy ruchu lotniczego otrzymali wiadomość z kokpitu lotu trzysta siedemdziesiąt. Uważa się, że przez radio mówił pierwszy oficer Farik Abdul Hamid. Jego głos nie zdradzał poruszenia i nie było żadnych oznak problemów, nawet przy wyłączonym A C A R S. Niekoniecznie oznacza to, że Farik wyłączył system lub że wiedział, że coś jest nie tak. Wiadomość zakończyła się słowami w porządku, dobranoc, wskazując na przekazanie komunikacji przy wejściu w wietnamską przestrzeń powietrzną. Kontrola ruchu lotniczego nie zauważyła niczego niezwykłego, ponieważ dobranoc to powszechne pozdrowienie używane przez pilotów setki razy w tygodniu. Jednak tym razem dobranoc były ostatnimi słowami usłyszanymi od załogi i pasażerów lotu trzysta siedemdziesiąt. Podczas przekraczania wietnamskiej przestrzeni powietrznej nad Morzem Południowochińskim ktoś w kokpicie wyłączył transponder samolotu. Było to znacznie bardziej zauważalne niż wyłączenie A C A R S, ponieważ transponder stale wysyła do radarów numer lotu, wysokość, prędkość i kierunek. Bez aktywnego transpondera ogromny Boeing siedemset siedemdziesiąt siedem stał się tylko niezidentyfikowanym punktem na radarze. Kontrolerzy ruchu lotniczego zaczęli zauważać na swoich ekranach punkt bez numeru lotu i nie przesyłający istotnych danych. Obserwowali go, próbując zidentyfikować samolot. Nikt jeszcze nie był bardzo zaniepokojony. Wiedzieli tylko, że dzieje się coś niezwykłego. Żołnierz prowadzący obserwację radarową w bazie wojskowej w Tajlandii wykrył punkt na swoim ekranie. Był to niezidentyfikowany samolot zbliżający się do bazy bez zaplanowanych tajnych misji na tę noc, co wzbudziło niepokój. Nikt w tym momencie nie wiedział, że nieznany samolot pojawiający się na radarach Tajlandii, Wietnamu i Malezji to lot trzysta siedemdziesiąt. Transponder wciąż był wyłączony.
Nagle nieznany obiekt zaczął zmieniać kurs. Tajska stacja radarowa w prowincji Surat Thani zarejestrowała, że samolot wykonał zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, lecąc teraz w przeciwnym kierunku. W tym momencie nie było powodu podejrzewać, że lot trzysta siedemdziesiąt to ten nieznany samolot, ani że należy podjąć jakiekolwiek działania. Ta niepewność doprowadziła do straty cennego czasu na wczesnych etapach poszukiwań. Nagle punkt nieznanego samolotu zniknął z radarów kontrolerów ruchu lotniczego w Subang, na przedmieściach Kuala Lumpur. Zniknął gdzieś nad Zatoką Tajlandzką. Ostatnie znane współrzędne to zero sześć D pięćdziesiąt pięć piętnaście N i sto trzy D trzydzieści cztery C E. Nie było jasne, co się stało, ale wyglądało na to, że manipulowano systemem SATCOM. Malezyjskie radary wojskowe i cywilne ponownie zaczęły wykrywać nieznany samolot. Jego kurs został zmieniony, leciał teraz na południowy zachód nad Półwyspem Malajskim, zanim skręcił na północny zachód nad cieśninę Malakka. Kontrola ruchu lotniczego w Malezji zauważyła, że odczyt A C A R S z lotu trzysta siedemdziesiąt jest opóźniony. Powinien zostać przesłany trzydzieści minut po poprzedniej komunikacji o zero jeden zero siedem. Ponieważ był to system zautomatyzowany, wiedzieli, że coś jest nie tak. W tym momencie zdali sobie sprawę, że nieznany samolot, który śledzili, mógł równie dobrze być lotem trzysta siedemdziesiąt. Z perspektywy czasu śledczy ujawnili, że gdyby samolot został porwany lub był celem działań terrorystycznych, wyłączenie A C A R S byłoby ważną częścią planów. Bez transmisji danych z A C A R S żadne anomalie w systemach samolotu nie mogłyby zostać wykryte z Ziemi. dwadzieścia pięć minut przed oficjalnym uznaniem zaginięcia, mimo że kilka malezyjskich cywilnych stacji radarowych nie śledziło już nieznanego samolotu, wojskowe stacje radarowe wciąż miały go na swoich ekranach. Lecąc nad cieśniną Malakka, samolot przeleciał nad wyspą Pulau Perak, kontynuując lot na zachód, setki mil poza kursem. W miarę jak oddalał się nad Ocean Indyjski, coraz mniej stacji mogło go śledzić. osiemnaście minut przed oficjalnym uznaniem zaginięcia, malezyjska wojskowa stacja radarowa, która śledziła ruchy samolotu, straciła kontakt nad Morzem Andamańskim. To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział samolot na swoich radarach. Jednak minęło jeszcze osiemnaście minut, zanim Malaysia Airlines uznały, że lot trzysta siedemdziesiąt zaginął. Kontrolerzy ruchu lotniczego oficjalnie poinformowali Malaysia Airlines, że lot trzysta siedemdziesiąt zaginął. Linia lotnicza zmobilizowała wszystkie swoje zasoby, aby spróbować zlokalizować samolot, kontaktując się z agencjami i organizacjami w całym regionie oraz kontaktując się z malezyjskim wojskiem o pomoc. Malezyjskie wojsko przekazało wszystkie surowe dane radarowe władzom amerykańskim i brytyjskim aby pomóc w poszukiwaniach. Rozpoczął się wyścig, by dowiedzieć się, dokąd poleciał Boeing siedemset siedemdziesiąt siedem. Statki i samoloty zostały wysłane do ostatniej znanej lokalizacji lotu trzysta siedemdziesiąt na Morzu Andamańskim. W ciągu następnej godziny rozpoczęły się wstępne poszukiwania. Analitycy wojskowi i kontrolerzy wysyłali wiadomości na wszystkich możliwych kanałach, próbując dotrzeć do zaginionego samolotu. Zbierano informacje, malując niezwykły obraz wydarzeń. Po ponad godzinie bez zlokalizowania samolotu konwencjonalnymi środkami Malaysia Airlines zintensyfikowały wysiłki. Wydano czerwony kod dla wszystkich agencji, które mogłyby pomóc w zlokalizowaniu samolotu. Uruchomiono plany reagowania kryzysowego i rozpoczęto misje poszukiwawcze. Gdy naciskano na linię lotniczą, by wyjaśniła, dlaczego czekała ponad godzinę z wydaniem takiego polecenia, firma stwierdziła, że wciąż próbowała zlokalizować samolot i upewnić się, że naprawdę zaginął. Nadal nie było śladu lotu trzysta siedemdziesiąt ani wskazówek, co poszło nie tak. Rodziny martwiły się o swoich bliskich, którzy powinni byli wylądować i skontaktować się godzinę temu. Linia lotnicza otrzymywała zapytania, ale do tego momentu milczała. Publiczne ogłoszenie zostało opublikowane na stronie Malaysia Airlines na Facebooku, wywołując panikę i zamieszanie wśród przyjaciół i rodzin, którzy mieli kogoś na pokładzie. Społeczność międzynarodowa dowiedziała się o poszukiwaniach zaginionego samolotu. Pięć godzin i trzydzieści jeden minut po zniknięciu wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Satelita krążący wokół Ziemi próbował nawiązać połączenie elektroniczne z przelatującym pod nim samolotem. Satelita zarejestrował próbę połączenia i przesłał informację do bazy danych. Połączenie nie zostało ukończone z powodu faktu, że systemy komunikacyjne na pokładzie lotu trzysta siedemdziesiąt były offline. Jednak gdy te dane wyszły na jaw, dostarczyły istotnej wskazówki. Samolot wciąż był w locie. Na podstawie lokalizacji satelity i innych czynników pozycję lotu trzysta siedemdziesiąt można było zawęzić do dwóch różnych lokalizacji. Surowe dane satelitarne wystarczyły, aby potwierdzić, że samolot, z którym satelita próbował się połączyć, to lot trzysta siedemdziesiąt, co potwierdziła amerykańska Narodowa Rada Bezpieczeństwa Transportu, N T S B, Federalna Administracja Lotnictwa F A A oraz Brytyjski Wydział Badania Wypadków Lotniczych A A I B. Siedem dni po zniknięciu dane zebrane przez satelitę zostały w końcu przeanalizowane. Wszystkie odpowiednie organizacje zostały powiadomione, a poszukiwania lotu trzysta siedemdziesiąt przeniosły się do nowych lokalizacji. Analitycy uważali, że lot trzysta siedemdziesiąt mógł podążać tylko dwiema możliwymi trajektoriami. Rozpoczęto misje poszukiwawcze na Oceanie Indyjskim na południowy zachód od Australii, podążając południową trasą, którą mógł obrać samolot. Inna grupa szukała w Azji Południowo-Wschodniej, zachodnich Chinach i Azji Środkowej, podążając północnym łukiem. Po dniach poszukiwań nie znaleziono żadnego śladu samolotu wzdłuż północnego łuku. szesnaście dni po zniknięciu, po dodatkowej analizie danych satelitarnych przez firmę macierzystą Satelity Inmarsat i brytyjski Wydział Badania Wypadków Lotniczych, ustalono, że południowy łuk był najbardziej prawdopodobną ścieżką, którą obrał lot trzysta siedemdziesiąt i że samolot musiał spaść w odległej części Oceanu Indyjskiego. Malezyjski premier Najib Razak ogłosił, że jest wysoce nieprawdopodobne, aby ktokolwiek na pokładzie mógł jeszcze żyć. Nadzieje setek rodzin i przyjaciół zostały rozwiane. trzydzieści dni po zniknięciu australijski statek płynący po wodach Oceanu Indyjskiego wykrył kilka sygnałów akustycznych, które mogły pochodzić z czarnej skrzynki lub rejestratora lotu na pokładzie zaginionego Boeinga siedemset osiemdziesiąt siedem. Sygnały te dochodziły spod wody około tysiąc dwieście mil, dwa tysiące kilometrów, na północny zachód od Perth w Australii. Nie można było dokładnie określić, skąd pochodziły sygnały, ale pozwoliło to zespołom poszukiwawczym zawęzić lokalizację. W tym czasie nowe dane z Inmarsat ujawniły, że satelita zainicjował kolejne połączenie z lotem trzysta siedemdziesiąt około zero osiem dziewiętnaście ósmego marca. To drugie połączenie było zgodne z lokalizacją, z której odbierano sygnały akustyczne. Niestety baterie w czarnej skrzynce prawdopodobnie były na wyczerpaniu. Nawet po zniknięciu sygnału w regionie rozmieszczono roboty podwodne, aby przeszukać dno oceanu. Niestety sygnały zostały zidentyfikowane na dużym obszarze bez możliwości określenia ich dokładnej lokalizacji. Poszukiwania nie przyniosły rezultatów. Rozczarowanie pogłębił fakt, że późniejsze testy wykazały, że wadliwy przewód w sprzęcie akustycznym na pokładzie statku mógł być tym, co generowało sygnały. Rok i pięć miesięcy po zniknięciu mężczyzna spacerował po plaży na francuskiej wyspie Reunion. Zauważył szczątki na brzegu. Wyglądały inaczej niż zwykłe śmieci. Wyglądały jak część samolotu. Lokalne władze zidentyfikowały je jako flaperon z prawego skrzydła Boeinga siedemset dziewięćdziesiąt siedem. Po dodatkowej inspekcji przez ekspertów zidentyfikowano je jako część lotu trzysta siedemdziesiąt. Szczątki zostały przeniesione przez dwa tysiące trzysta mil, około trzy tysiące siedemset kilometrów, od miejsca, gdzie prowadzono poszukiwania na Oceanie Indyjskim. W ciągu następnego roku odkryto dwadzieścia sześć dodatkowych części na plażach w Tanzanii, Mozambiku, R P A, na Madagaskarze i Mauritiusie. Tylko trzy można było pozytywnie zidentyfikować jako należące do zaginionego samolotu, podczas gdy siedemnaście uznano za prawdopodobnie pochodzące z lotu trzysta siedemdziesiąt. Dwa elementy wydawały się pochodzić z wnętrza kabiny, co sugeruje, że samolot rozpadł się przed lub w momencie uderzenia w ocean. Badając klapę znalezioną na Reunion, Eksperci ustalili, że nie wyglądało na to, aby samolot był prowadzony do oceanu w kontrolowanym zejściu. Dlatego jedyną inną opcją było to, że lot trzysta siedemdziesiąt uderzył w ciemne wody oceanu i zatonął. Informacje zebrane z potwierdzonych szczątków pozwoliły na dalsze zawężenie obszaru poszukiwań. Dwa lata i dziesięć miesięcy po zniknięciu rządy Malezji, Australii i Chin ogłosiły, że zawieszają poszukiwania lotu trzysta siedemdziesiąt. Po prawie trzech latach poszukiwań nie znaleziono żadnych materialnych dowodów na to, gdzie może znajdować się samolot. Amerykańska firma Ocean Infinity otrzymała zgodę malezyjskiego rządu na kontynuowanie poszukiwań, ale w maju dwa tysiące siedemnastego roku malezyjskie Ministerstwo Transportu oficjalnie zdecydowało o zakończeniu wszelkich wysiłków poszukiwawczych. Trzy lata i cztery miesiące po zniknięciu malezyjski rząd opublikował swój raport końcowy na temat lotu trzysta siedemdziesiąt. Dochodzenia wykazały, że zdarzenie prawdopodobnie nie było wynikiem awarii mechanicznej, ponieważ zarówno ACARS, jak i transponder nie zostałyby wyłączone jednocześnie. Ponadto nieregularna trajektoria lotu prawie na pewno musiała zostać wykonana za pomocą ręcznych poleceń przez pilota. Jednak nie podano jasnego powodu, dlaczego lot trzysta siedemdziesiąt zniknął, ani gdzie znajduje się samolot. W trakcie oficjalnego śledztwa pomysły na to, co naprawdę stało się z lotem trzysta siedemdziesiąt, rozprzestrzeniły się po świecie. W internecie pojawiły się teorie spiskowe, napisano całe książki o zaginięciu. Większość oficjalnych raportów stwierdza, że po prostu nie ma wystarczających dowodów, aby dojść do ostatecznego wniosku. Jedną z głównych teorii i być może najbardziej prawdopodobną przy dostępnych informacjach jest to, że jeden z pilotów przejął kontrolę nad samolotem, wyłączył całą komunikację i jakoś zdołał utrzymać kontrolę bez ingerencji pasażerów, personelu pokładowego lub drugiego pilota. W tym scenariuszu uważa się, że kapitan Zaharie jakoś zamknął swojego pierwszego oficera poza kokpitem, wyłączył systemy, które pozwoliłyby kontroli ruchu lotniczego zidentyfikować samolot, założył maskę tlenową i rozhermetyzował samolot na wysokości trzydziestu pięciu tysięcy stóp, co spowodowało uduszenie wszystkich innych na pokładzie. Osoba kontrolująca samolot zmieniłaby kurs, aby lecieć wzdłuż granic Malezji i Tajlandii, unikając baz wojskowych. Po dotarciu nad ocean pilot ponownie zmienił kurs na południowo-zachodni i poleciał nad ocean, gdzie samolot nigdy nie zostałby znaleziony. Ale dlaczego kapitan Zaharie Ahmad Shah lub pierwszy oficer Fariq Abdul Hamid mieliby to zrobić? Niektórzy uważają, że było to po to, by odebrać sobie życie w sposób, który pochłonąłby również życie setek innych. Używając brzytwy Ockhama, która zasadniczo stwierdza, że najprostsza odpowiedź z najmniejszą liczbą zmiennych jest zwykle poprawna, sugerowałoby to, że Zaharie lub Farik przejęli kontrolę nad samolotem i polecieli nim na Ocean Indyjski jako najbardziej prawdopodobny scenariusz.
Jednak przy badaniu profili obu mężczyzn teoria ta napotyka problemy. Oficjalne raporty mówią, że kapitan Zaharie nie miał znanej historii apatii, lęku ani drażliwości. Nie było znaczących zmian w jego stylu życia, konfliktów międzyludzkich ani stresów rodzinnych. Jaka byłaby jego motywacja? Śledczy doszli również do wniosku, że umiejętności i profesjonalne podejście do pracy pierwszego oficera Farika były oceniane jako dobre. Jednak zdrowie psychiczne i depresja mogą być skomplikowane. Ktoś może nie zawsze wykazywać oczywiste oznaki, że coś jest nie tak. Pilot odbierający sobie życie poprzez spowodowanie katastrofy lotniczej nie jest czymś niespotykanym. dwudziestego czwartego marca dwa tysiące piętnastego roku drugi pilot lotu Germanwings dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć z Barcelony do Düsseldorfu celowo rozbił Airbusa A trzysta dwadzieścia dwieście jedenaście, którym sterował, zabijając wszystkie sto pięćdziesiąt osób na pokładzie. W tym przypadku jednak pilot wykazywał oznaki problemów psychicznych i został uznany przez lekarza za niezdolnego do pracy. Obaj piloci lotu trzysta siedemdziesiąt otrzymali czyste zaświadczenia o stanie zdrowia i nie było żadnych sygnałów ostrzegawczych sugerujących niestabilność psychiczną. Istnieją pewne dowody na to, że kapitan Zaharie ćwiczył lot samolotem na Ocean Indyjski na swoim domowym symulatorze lotu, ale jest to w najlepszym razie niepewne i mogło być po prostu zbiegiem okoliczności. Prawie pewne jest to, że na pokładzie lotu trzysta siedemdziesiąt była osoba, która wyłączyła systemy komunikacyjne i ręcznie zmieniła kurs samolotu rankiem ósmego marca dwa tysiące czternastego roku. Oprócz przejęcia kontroli i rozbicia samolotu przez jednego z pilotów, istnieje kilka teorii porwania, które mogłyby rzucić światło na dziwne wydarzenia. Jedną z możliwości jest to, że jeden lub obaj piloci postanowili porwać samolot i trzymać go dla okupu. Jednak gdy próbowali wylądować, coś poszło nie tak. Wady tej teorii są oczywiste. Nikt nie skontaktował się z kontrolą lotów, ani Malaysia Airlines z żądaniem okupu. Śledczy ustalili, że żaden z pilotów nie znajdował się pod presją finansową, ani nie wykazywał zmian w zachowaniu. Kiedy przeanalizowano nagrania głosu i rozmowy mężczyzn, ustalono, że obaj piloci nie wykazywali żadnych oznak lęku ani stresu. Jednym z wniosków z raportu śledczych było to, że nie jest możliwe wyłączenie automatycznego uruchamiania masek w kokpicie. Oznacza to, że gdyby samolot został porwany, osoby na pokładzie miałyby wystarczająco dużo czasu, aby spróbować odzyskać kontrolę nad samolotem. Jednak nie ma żadnych wskazań, że doszło do jakiejkolwiek walki zgodnie z danymi. Może to sugerować inny rodzaj porwania. Być może ktoś inny niż piloci przejął kontrolę nad samolotem. Na pokładzie lotu trzysta siedemdziesiąt było dwieście dwadzieścia siedem pasażerów i dziesięć członków personelu pokładowego. Czy jeden z nich mógł jakoś przejąć kontrolę nad samolotem?
Wydaje się to wysoce nieprawdopodobne, ponieważ jakakolwiek osoba lub grupa musiałaby jakoś ominąć wszystkie środki ostrożności i zabezpieczenia wprowadzone w głównych samolotach po jedenastego września, takie jak drzwi kokpitu z wewnętrzną blokadą. Ponadto mieliby do obezwładnienia setki innych pasażerów. Niektórzy wskazują na dwóch irańskich mężczyzn podróżujących lotem trzysta siedemdziesiąt ze skradzionymi włoskimi i australijskimi paszportami jako winowajców, ale po dalszym dochodzeniu ustalono, że ci mężczyźni byli nielegalnymi migrantami, a nie terrorystami. Jest jeszcze personel pokładowy, ale znowu wydaje się to mało prawdopodobne, ponieważ wszyscy byli w związkach małżeńskich, mieli rodziny i nie mieliby technicznej wiedzy, aby wyłączyć wszystkie systemy komunikacyjne i pilotować samolot. To prowadzi nas do bardziej fantastycznej teorii o porwaniu, ale takiej, która mogłaby wyjaśnić chaotyczną trasę lotu trzysta siedemdziesiąt. Niektórzy sugerują, że na pokładzie samolotu mógł znajdować się pasażer na gapę lub kilku. Podobno pod podłogą przed drzwiami kokpitu znajduje się obszar, w którym ktoś mógłby się ukryć. Oznaczałoby to, że sprawca musiałby wkraść się na pokład samolotu przed przybyciem załogi i ukrywać się, dopóki samolot nie znajdzie się w powietrzu. Co ciekawe, z tej lokalizacji możliwe byłoby wyłączenie transpondera. Być może niezadowolony pracownik żywił długotrwałą i śmiertelną urazę do Malaysia Airlines i chciał zatrzymać samolot dla okupu lub po prostu wywołać chaos. Ale te same niespójności, co w przypadku porwania samolotu przez jednego z pilotów dla okupu, pojawiają się również w tym scenariuszu. Przejęcie lotu trzysta siedemdziesiąt przez terrorystów jest zwykle dyskredytowane, ponieważ żadna organizacja nie przyznała się do odpowiedzialności. Ale co, jeśli porwanie lotu trzysta siedemdziesiąt nie było aktem terroru, ale dywersją? W tym samym czasie, gdy zniknął lot trzysta siedemdziesiąt, Rosja była zajęta aneksją Krymu. Wiele głównych mocarstw groziło sankcjami i działaniami przeciwko Rosji, a świat wydawał się mobilizować przeciwko decyzji Putina o zajęciu Krymu Ukrainie. Jednak gdy pojawiły się wiadomości o tajemniczym zniknięciu lotu trzysta siedemdziesiąt, publiczne oburzenie wokół aneksji Krymu przez Rosję nieco osłabło. Cykle informacyjne teraz relacjonowały poszukiwania zaginionego samolotu dwadzieścia cztery godziny na dobę, a eksperci lotniczy zamiast ekspertów wojskowych byli zapraszani do wywiadów. Niektórzy wysunęli hipotezę, że przeprowadzono tajną misję, czy to przez rosyjskich agentów, czy wynajętych najemników, aby przejąć lot trzysta siedemdziesiąt i stworzyć narrację, która odwróciłaby uwagę reszty świata od tego, co działo się na Krymie. Niektórzy sugerowali nawet, że system SATCOM na pokładzie samolotu został zmanipulowany, I zamiast lecieć na Ocean Indyjski, samolot poleciał wzdłuż północno-zachodniego łuku i wylądował gdzieś w Kazachstanie. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że fakt, iż samolotu nigdy nie znaleziono na Oceanie Indyjskim, sugeruje, że tak naprawdę go tam nie ma. Ale bądźmy bardzo wyraźni, oceany są ogromne. Ponad osiemdziesiąt procent oceanu nigdy nie zostało zmapowane, zbadane, ani nawet widziane przez ludzi. Jeśli wyeliminujemy wszystkie najbardziej ekstremalne teorie i zostaniemy przy tym, co wiemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że jeden z pilotów lotu trzysta siedemdziesiąt przejął kontrolę nad samolotem i poleciał nim na Ocean Indyjski, gdzie samolot rozpadł się i zatonął w morskich głębinach. Znalezienie kadłuba samolotu byłoby jak próba znalezienia igły w stogu siana. Dopóki nie będziemy mieli więcej dowodów lub czegoś bardziej namacalnego do przeanalizowania, to, co naprawdę wydarzyło się na pokładzie lotu trzysta siedemdziesiąt, pozostanie tajemnicą. Wielu uważa, że poszukiwania w celu zlokalizowania szczątków samolotu powinny być kontynuowane, aby dać jakieś zamknięcie tym, którzy stracili kogoś w tragedii. Jednak na razie nikt poważnie nie szuka zaginionego Boeinga siedemset siedemdziesiąt siedem, z wyjątkiem oddanych badaczy, którzy poświęcili swoje życie odkryciu prawdy o locie trzysta siedemdziesiąt.